Indianie i kowboje, królewny i smoki, myszki i kotki. Pomysłów na oryginalne przebranie maluchom i ich rodzicom z Ciechowic, Zawady Książęcej i Łęgu nie brakowało. Świetlica w Ciechowicach jeszcze remontowana, ale już zaczyna żyć. Bal przebierańców dla dzieci z trzech sołectw w gminie Nędza zorganizowali mieszkańcy z Radą Sołecką i sołtysem Ciechowic na czele.
Udział w tej, w tej jak widać oczywiście dużo dzieci. Rodzice przygotowali bardzo ładne ubrańka do tych dzieci. No bawią się jak na razie, potem będą mieć poczęstunek. No także organizacja jak widać, że jest, uśmiech na twarzy jest.
To jedna z pierwszych imprez organizowanych w świetlicy, miejscu bardzo mieszkańcom potrzebnym. W budynku, w którym dawniej mieściła się szkoła, jeszcze trwają prace, między innymi adaptacja jednego z pomieszczeń na kuchnię.
Dla mieszkańców jest naprawdę ważne, bo nie ma gdzie robić żadnych spotkań, po prostu no nic, była nam potrzebna świetlica i wreszcie ją mamy, jesteśmy, z czego bardzo dumni jesteśmy.
Dzieciaki były przeszczęśliwe. Były zabawy, tańce, wygłupy, no i łakocie.
Ja się przebrałem za Indianina, bo lubię takie stroje. I mi się sam podoba fest. Jestem przebrana za księżniczkę i tu jest bardzo fajnie. Jest tu bardzo fajnie, bo jest tu dużo moich kolegów.
Marian Gzuk z Ciechowic, radny Rady Gminy Nędza, podkreśla, że każda inicjatywa mobilizuje mieszkańców i angażuje do wspólnej pracy.
W organizację włączyła się cała Rada Sołecka, dodatkowo jeszcze panie, które są pracownicami przedszkola w Łęgu, dodatkowo praktycznie całe społeczeństwo Ciechowic i nie tylko. Jeszcze chciałem podziękować sponsorom naszej dzisiejszej który, imprezy, którzy ufundowali pewne rzeczy, jakieś tam poczęstunki. Jest to pani szefowa sklepu Ewa Market, Ewa, Ewa Waliłko. I dodatkowo kilku rodzicom, którzy e, przygotowali ciasta, upiekli swojskie ciasta. Jest to pani Dorota Widok, pani Klaudia Wid- e, Dyrszka i pani Łowicka Gabriela.
Żona pana Mariana, pani Karina z Rady Sołeckiej dodaje, że dzięki staraniom lokalnej społeczności świetlica zaczęła tętnić życiem.
Ta świetlica znaczy bardzo dużo do naszych mieszkańców. Dużo dzieci się tutaj bawi i dlatego jest ona bardzo potrzebna. Potrzebna, bo zaczęło żyć, życie wsi. Po prostu wszyscy mieszkańcy wspólnymi siłami razem organizujemy to i jak i na przykład czy ciastka, czy tak dalej. Wszyscy są bardzo chętni do pomocy i Dlatego się robi dla tych ludzi to te imprezy, nie?
Ja myślę, że jest to bardzo dobra okazja do spotkania zarówno się dzieci, jak i rodziców tych dzieci, takiej integracji, wspólnej zabawy, uczczenia czegoś ważnego. Tu mamy akurat zabawę karnawałową, bal przebierańców dla dzieci. No, dzieci są bardzo zadowolone, mogą się wspólnie pobawić, poznać nowych kolegów, bo tu jest dużo nowych dzieci, których ja też nie znam. Poznać też, yy, no i zintegrować przede wszystkim przedszkolaków ze szkołą, bo są tutaj również dzieci ze szkoły. No, myślę, że to dobra zabawa przede wszystkim.
Bal przebierańców dla dzieci był jedną z pierwszych imprez organizowanych w ciechowickiej świetlicy. Na prace remontowe w budynku z Funduszu Sołeckiego w tym roku pójdzie jeszcze ponad piętnaście tysięcy złotych.